Stanisław Michalkiewicz opowiada m.in. o sytuacji za wschodnią granicą, współczesnej historii Rosji czy deklaracji minister Rafalskiej dotyczącej sytuacji gospodarczej w Polsce.
No to mamy wojnę, pani Millerowo, powiedziałby dobry wojak Szwejk. Po uznaniu przez prezydenta Putina niepodległości Republik Donieckiej i Ługańskiej warto zwrócić uwagę, że początkowo było niejasne, czy uznanie niepodległości dotyczy tylko obszaru faktycznie zajmowanego przez separatystów, ale okazało się, że nie, że Rosja uznaje za niepodległe republiki w granicach obwodu, w całych, również w tej części, którą kontrolują wojska ukraińskie. No i te republiki natychmiast po uznaniu ich niepodległości poprosiły Rosję o udzielenie bratniej pomocy i ta bratnia pomoc w tej samej chwili została im udzielona i w ten sposób rozpoczęła się rosyjska operacja wojskowa, która na razie polega na tym, że rosyjskie wojsko weszło na obszar, te obszary Republik Donieckiej i Ługańskiej, które dotychczas były kontrolowane przez separatystów. Jak się sytuacja rozwinie, tego nie wiemy. Jak mówił japoński admirał Nagumo, dowodzący uderzeniem na Pearl Harbor w 1941 roku, wojna dopiero się zaczyna. Kiedy oficerowie go tam prosili, żeby tu im pozwolił zniszczyć do gołej ziemi Pearl Harbor, on się nie zgodził, nakazał odwrót, powiada, musimy bezpiecznie wrócić do Japonii, wojna dopiero się zaczyna. Proszę Państwa, rzeczywiście na razie reakcja Zachodu jest taka bardzo powściągliwa, najdelikatniej mówiąc. Zachód groźnie kiwa palcem w bucie, no i nie wiadomo, jak długo wytrwa w tym, natomiast najważniejsze jest to, że zarówno prezydent Biden, jak i inni przywódcy NATO kilkakrotnie, wielokrotnie zapewniali, że ani wojska amerykańskie, ani wojska Sojuszu Północnoatlantyckiego nie będą na Ukrainie wojować. No to jest ważna informacja dla Putina. Jak on ją wykorzysta, no to właśnie się przekonamy, dlatego że wojna dopiero się zaczyna. Ale proszę Państwa, Warto przypomnieć, jak do tego wszystkiego doszło, bo to, jak sobie przypomnimy te wszystkie wydarzenia, które do tej sytuacji doprowadziły, to będziemy lepiej rozumieli, co się właściwie na Ukrainie dzieje. No i musimy zacząć od Adama i Ewy, to znaczy od likwidacji Związku Radzieckiego. Na czym polegała likwidacja Związku Radzieckiego? Na tym, że prezydent Rosyjskiej Federacyjnej Republiki Radzieckiej Borys Jelcyn pewnego dnia przejął na własność Republiki Federacyjnej wszystkie zasoby na jej terenie. Wojsko, banki, no wszystko, wszystko. I w ten sposób usunął Michałowi Gorbaczowowi, który był prezydentem ZSRR, usunął mu ziemię spod nóg. Michał Gorbaczow został Janem bez ziemi, no i tak się to wszystko skończyło. Prezydentem Rosji, Rosyjskiej Federacyjnej Republiki został Borys Jelcyn. No i proszę Państwa, jeszcze w 1987 czy 8 roku w Moskwie zainstalował się stary żydowski finansowy grandziarz Jerzy Soros, zakładając tam Fundację Sorosa. No i zaraz po tym, jak Związek Radziecki został zlikwidowany, to pojawili się oligarchowie żydowscy, tacy filuci, Borys Abramowicz Bieriezowski, Waldemar Gusiński, no i inni, którzy zaczęli przejmować właściwie kluczowe segmenty rosyjskiej gospodarki. Jak to się stało, trudno zgadnąć, bo przecież na przykład taki Borys Abramowicz był docentem chyba na uniwersytecie, no a akademicy wtedy w Rosji zarabiali równowartość $30 miesięcznie. No to skąd on mógł sobie uzbierać takie sumy, żeby kupować pola naftowe i tak dalej? Dlatego uważam, że Borys Abramowicz powinien, podobnie jak inni tam ówcześni oligarchowie działający w Rosji, tak naprawdę obracali pieniędzmi starego żydowskiego grandziarza Jerzego Sorosa. No tam mogli coś na boku sobie dorobić własnego, ale tak to wszystko było. No i bezpieczniacy rosyjscy doszli do wniosku, że trzeba położyć temu kres i Borysa Jelcyna, który już od wódki nie bardzo wiedział, na jakim świecie żyje, zmusili do rezygnacji w zamian za gwarancję bezpieczeństwa dla niego i dla jego rodziny. No i w 1999 roku Borys Jelcyn wystąpił przed kamerami telewizyjnymi i powiedział: ja uchodzę w odstawku, a na jego miejsce wskoczył Władimir Putin. Władimir Putin był też taką kreaturą tych oligarchów żydowskich, ale okazało się, że ich przechytrzył, dlatego że do tej fundacji Sorosa moskiewskiej wpuszczał jednego po drugim stopniowo swoich agentów i kiedy już nie było tam ani jednego normalnego człowieka, to pewnej nocy nieznani sprawcy się tam włamali do siedziby i twarde dyski od komputerów ukradli. Nic więcej tam nie ukradli, tylko te twarde dyski. W rezultacie całe społeczeństwo otwarte następnego dnia leżało przed Putinem z rozłożonymi nogami. No i <laughs> Borys Abramowicz Bieriezowski i Waldemar Gusiński wiedzieli, że przestało być bezpiecznie, okres dobrego fartu się skończył. No i czmychnęli za granicę. Borys Abramowicz do Anglii, skąd zaczął ujadać na Putina, że tam zrobi z niego marmoladę i tak dalej, ale ówczesny minister spraw zagranicznych angielski Jack Straw ostrzegł go, że jak będzie tak pyskował, to zostanie uznany za uciążliwego cudzoziemca i wydalony z Wielkiej Brytanii. No to go trochę zmitygowało, ale Jerzy Soros, któremu rosyjskie alimenty zostały w ten sposób podjęte, no to interweniował u prezydenta Busha młodszego, dlatego że kiedy prezydent Bush młodszy jako tam przedsiębiorca naftowy, jak to się mówiło w sferach kupieckich, szedł bankrutować, to Soros mu dał posadę za 100 tysięcy dolarów, no tak, żeby miał na papierosy rocznie. No i uważał, że tutaj ma prezydent Bush wobec niego dług wdzięczności. Ale prezydent Bush powiedział, że dla jakichś tam grandziarzy to on nie będzie poświęcał przyjaźni z Putinem. Na takie diktum Jerzego Sorosa aż zatkało, aż mu mowę odjęło. Jak wrócił, przyszedł do siebie, to wyłożył tam miliony dolarów na to, żeby tego całego Busha rozsmarować na podłodze. Tam powstały filmy takie Fahrenheit i tak dalej, szydercze. No i prezydent Bush zrozumiał, że tu nie trzeba przeciągać struny i postanowił jakieś alimenty zastępcze Sorosowi załatwić. I w 2003 roku wybuchła w Gruzji rewolucja róż. Tam dotychczasowego prezydenta Edwarda Szewardnadze, byłego ministra spraw zagranicznych Związku Sowieckiego, tacy jegomościowie w skórzanych marynarkach wyprowadzili z sali plenarnej tamtejszego parlamentu, a <laughs> drugimi drzwiami wszedł Michał Saakaszwili, który, że tak powiem, chyba był czy jest agentem amerykańskim. No i Michał Saakaszwili objął urząd prezydenta, po czym zaczął tutaj bawić się w mocarstwowość, to znaczy doprowadził do tego, że wojsko gruzińskie uderzyło na południową Osetię. Spowodowało to reakcję rosyjską, Putin tylko na to czekał. No i rezultat był taki, że armia rosyjska zajęła nie tylko Osetię i Abchazję, ale zaczęła maszerować w kierunku Tbilisi. Gdyby nie interwencja francuskiego prezydenta Mikołaja Sarkoziego, no to nie wiadomo, do czego by doszło, ale Mikołaj Sarkozy przekonał Putina, żeby tu też nie przeciągał struny, że tutaj już na razie niech się wstrzyma, niech tam tego Saakaszwilego zostawi. No i tak się stało. Wspominam o tym dlatego, żeby tu trochę we właściwym świetle postawić tę wizytę w Tbilisi prezydenta Lecha Kaczyńskiego razem z innymi, bo ona nie miała takiego znaczenia jak interwencja francuskiego prezydenta Mikołaja Sarkozy. Rezultatem tej awantury wszczętej przez Michała Saakaszwilego był ogłoszenie niepodległości Abchazji i Osetii, które w tej chwili są, że tak powiem, <laughs> stowarzyszone z Rosją. No, ale w rezultacie tu warto jeszcze przypomnieć, że zaraz jak się rewolucja róż odbyła, to na lotnisku w Tbilisi wylądował samolot z Londynu przywożący na swoim pokładzie Borysa Abramowicza Bierezowskiego, oczywiście pod zmienionym nazwiskiem. Misja Bierezowskiego była taka, no czy tu coś się da ukraść z tej Gruzji, ale z Gruzji jak z Gruzji niewiele tam się chyba dało, więc już w następnym roku na Ukrainie miała miejsce pomarańczowa rewolucja. Na pomarańczową rewolucję stary żydowski finansowy grandziarz miał podobno wyłożyć, tak jak przynajmniej brytyjski Guardian pisał, 20 milionów dolarów. No dzięki temu tam miasteczko namiotowe powstało na tym Majdanie, tam ci wszyscy uczestnicy, manifestanci mieli pieczone, smażone i tak dalej. No, ktoś za to musiał zapłacić i to jest właśnie odpowiedź kto. I kiedy tylko już tam nastąpiła zmiana władz, dlatego że wtedy władzę objął w wyniku pomarańczowej rewolucji prezydent Juszczenko, ale obok niego pojawiła się krasawica, raz krasawica, piękna Julia Tymoszenko, która tam jeszcze za dawnych czasów zdążyła się nakraść razem z takim Pawłem Łazarenką, który tam podobno jeszcze do dzisiejszego dnia jęczy i szlocha w amerykańskim więzieniu za złodziejstwa. No i tak tam trochę napięcia były między prezydentem Wiktorem Juszczenką i piękną Julią. No a Borys Abramowicz tam zaczął tutaj się na tej Ukrainie szarogęsić, podobnie jak inni oligarchowie, a przede wszystkim taki, no myślę, że główny plenipotent Jerzego Sorosa, Igor Kołomojski. Igor Kołomojski jest jednym z najpotężniejszych, chociaż nie najbogatszych oligarchów, bo najbogatszy to jest tam Rinat Achmetow. No i Ukraina to jest coś w rodzaju takiej oligarchii oligarchów, takiej federacji oligarchów, którzy mają własne tam partie polityczne, własnych deputowanych do tam parlamentu, nawet własne wojska. Te bataliony ochotnicze to są właśnie prywatne wojska oligarchów. No i kiedy prezydent Poroszenko już się strasznie nakradł, tak że trzeba go było obalić, to Igor Kołomojski takim wynalazkiem się posłużył. Igor Kołomojski ma pierwszorzędne korzenie i obywatelstwa trzy: cypryjskie, ukraińskie i izraelskie. No i posłużył się takim wynalazkiem w postaci Wołodymira Zełenskiego, który pierwszorzędnymi żydowskimi korzeniami się legitymuje, a wcześniej był takim telewizyjnym komikiem, który właśnie parodiował między innymi prezydenta Poroszenkę. No i proszę Państwa, tak się to zaczęło. W roku 2008 kolejna odsłona tej walki o kontrolę nad Ukrainą, to znaczy Majdan. Tam już Amerykanie zaangażowali się finansowo, nie tylko stary grandziarz, ale i Amerykanie. No i rezultatem Majdanu było to, że właśnie Poroszenko objął władzę, a Prezydent Janukowicz uciekł w szlafroku tam do Rosji, no i tam siedzi chyba teraz do dnia dzisiejszego. Oczywiście nam ten Majdan, na takie diktum Rosja zareagowała, no i nastąpił częściowy rozbiór Ukrainy, to znaczy Rosja odebrała sobie od Ukrainy Krym, bo trzeba przypomnieć, że Krym został do Ukrainy przyłączony w czasach sowieckich, przedtem nie był częścią Republiki Ukraińskiej Sowieckiej nawet. No i właśnie Rosja otworzyła taką krwawiącą ranę w postaci tej części obwodów ługańskiego i donieckiego. I nie wiadomo, czy do tej pory by tak nie było, gdyby do Europy nie przyleciał amerykański prezydent Joe Biden, który w czerwcu ubiegłego roku dwukrotnie, w czerwcu i w lipcu dwukrotnie spotkał się z prezydentem Putinem. No, musiał czegoś od niego chcieć, skoro się spotkał. Postawmy to pytanie, czego mógł chcieć. Ano, myślę, że chciał się dowiedzieć tego, jakiej ceny Rosja by ewentualnie zażądała za obietnicę neutralności w momencie, kiedy Stany Zjednoczone przystąpią do ostatecznego rozwiązywania kwestii chińskiej. No to Putin, którego celem i marzeniem jest odbudowanie Związku Radzieckiego na tyle, na ile to jest możliwe, natychmiast się zorientował, że to jest odpowiedni moment, żeby zacząć licytację. No i zaczął licytację bardzo wygórowaną, ale tak naprawdę to chodzi mu prawdopodobnie o dwie rzeczy. Żeby Ukraina powróciła do rosyjskiej strefy wpływów, tak jak to było ustalone w dwudniowym szczycie NATO w Lizbonie 19 i 20 listopada 2010 roku, kiedy to zostało proklamowane strategiczne partnerstwo NATO-Rosja. To stanowiło najważniejsze postanowienie porządku lizbońskiego, a najtwardszym jądrem strategicznego partnerstwa NATO-Rosja było strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie, którego z kolei kamieniem węgielnym jest podział Europy, czy był podział Europy na strefę niemiecką i strefę rosyjską. I pewnie by tak było, gdyby w 2013 roku prezydent Obama nie wysadził tego strategicznego partnerstwa NATO-Rosja, a przy okazji całego porządku lizbońskiego w powietrze.
No i właśnie odbył się wtedy w 2014 roku, właściwie on się zaczął już pod koniec 2013 roku, Majdan na Ukrainie, w rezultacie którego, tak jak mówiłem, taki drugi Majdan już taki ze strzelaniną i tak dalej, bo ten pierwszy to nie, ale ten drugi to już tam strzelanina, płonące opony, no krótko mówiąc, trupy na ulicach i tak dalej. No i w rezultacie władzę po Janukowiczu prorosyjskim przejął taki oligarcha Piotr Poroszenko. Jaki on tam jest naprawdę, to diabli wiedzą, bo on ma fabrykę czekolady, zdaje się, w Lipiecku, który leży na terenie Rosji, więc taki całkiem antyrosyjski chyba być nie może, ale mniejsza o to, bo jemu się powinęła noga, w związku z tym prezydentem Ukrainy został Wołodymyr Zełeński. No i takie jest to historyczne, w największym skrócie przeze mnie przedstawione tło tego konfliktu. Na razie sankcje są łagodne, na przykład, no i nie wiadomo, na ile będą skuteczne, bo na przykład kanclerz Niemiec oznajmił, że wstrzymują Niemcy certyfikację tego rurociągu Nord Stream 2. Ta certyfikacja właściwie była już wcześniej wstrzymana z innych powodów, no ale to teraz <laughs> właśnie on taką sankcję tu wymyślił. Myślę, że niedługo ona przetrwa, potem będzie trzeba tę procedurę certyfikacyjną uruchomić, dlatego że Niemcy też szalenie dużo na tym tracą. Przecież Niemcy zainwestowały krocie w ten rurociąg Nord Stream 2. On już jest od września ukończony technicznie, tylko tej certyfikacji właśnie brakuje. No i im dłużej ta certyfikacja będzie tam wydawana, no to tym później Niemcy zdobędą monopol na sprzedaż całej Europie rosyjskiego gazu. No ale w ogóle być może, że Ruscy przykręcą kurek, no i wtedy, tak jak twierdził pan minister Jacek Sasin, zachodnia Europa może się znaleźć w kłopocie, dlatego że o ile na przykład Polska zbudowała w Świnoujściu terminal gazowy, ten gazoport, który może przyjmować gazowce amerykańskie z gazem skroplonym, no to podobno Niemcy takich urządzeń w swoich portach nie mają. No to rzeczywiście mogą się znaleźć w sytuacji przymusowej, ale nie przesądzajmy sprawy. Tak jak mówił admirał Nagumo, wojna dopiero się zaczyna.
Osobiście uderzyła mnie wypowiedź pani minister pracy Rafalskiej, która powiedziała, że gospodarka polska spokojnie udźwignie wymagania instytucji publicznych. Więc właściwie kto kogo ma dźwigać, czy instytucje publiczne gospodarkę, czy gospodarka te instytucje publiczne. I pytanie łączy się moje takie, czy ta gospodarka nie umie się przed tym bronić i wiąże się z tymi zachodnimi krajami, gdzie też te partie takie, też czy ten rynek nie potrafi się obronić, nie potrafi się na drodze politycznej, że po prostu narzuca swoje wizje polityczne, standardy całym społeczeństwom zachodnim. A propos 500+, to jestem za, ale uważam, że samo zwiększenie ilości dzietności to nic nie daje, bo te dzieci po osiągnięciu pełnoletności muszą znaleźć jakieś zatrudnienie, więc uważam, że jeszcze powinno być po 5 hektarów dla każdego, żeby ta gospodarka naturalna miała po prostu z czego żyć.
Proszę pana, no to jest bardzo ambitny program, ale obawiam się, czy on nie jest astatystyczny. Czy Polsce wystarczyłoby ziemi na tyle, żeby każdemu dziecku przydzielić 5 hektarów, czy nie trzeba było jakiegoś ekspansji terytorialnej przeprowadzić. Natomiast deklaracja pani minister Rafalskiej, ja ją postrzegam jako taką bardziej elegancką odmianę wcześniejszej deklaracji rzecznika rządu Jerzego Urbana, że rząd się jakoś wyżywi. No to wierzę w to, rząd się jakoś wyżywi. Gospodarka polska jakoś to wytrzyma, ale czy wytrzyma inne ambitne <laughs> oczekiwania, to tego już nie możemy być pewni, tym bardziej, że od 1 maja 2004 roku, kiedy to 8 państw środkowej Europy zostało przyłączonych do Unii Europejskiej, a więc przedsięwzięcia, którego politycznym kierownikiem są Niemcy, przynajmniej do tej pory tak było, to zostały stworzone polityczne warunki dla realizacji niemieckiego projektu Mitteleuropa z roku 1915, który zakładał, że po ostatecznym zwycięstwie niemieckim w środkowo-wschodniej Europie jeszcze wtedy ustanowi się państwa pozornie niepodległe, a de facto niemieckie protektoraty i uwaga, uwaga, o gospodarkach niekonkurencyjnych, tylko peryferyjnych i uzupełniających gospodarkę niemiecką. To jest dodatkowy czynnik, o którym <clears throat> nie mówiłem przy tych czynnikach blokujących narodowy potencjał ekonomiczny. Dodatkowy czynnik też ma charakter blokujący. Też ma charakter blokujący. No i to jest, teraz jest nawet pewna szansa. Teraz jest nawet pewna szansa, bo na skutek tej wędrówki ludów czwartej w historii Europy, Niemieckie przywództwo znacznie osłabło. I to jest moment dziejowy, żeby przekonać polityków amerykańskich do poparcia takiej koncepcji, właściwie powrotu do takiej rozszerzonej koncepcji heksagonale z roku 89 i 90, ale uzupełnionej i poprawionej, ze Stanami Zjednoczonymi na czele. Międzymorza, to znaczy Łotwa, Estonia, Litwa, Polska, Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, Bułgaria, Słowenia, Chorwacja i Serbia, jako pewien organizm polityczny, który by stanowił z jednej strony zaporę przed ewentualną, to już 80 milionów ludzi, przed ewentualną ekspansją Rosji na zachód, ale z drugiej strony stanowiłby, równoważyłby strategiczne partnerstwo rosyjsko-niemieckie. Teraz jest sprzyjający moment historyczny, a okazja raz stracona jest stracona na zawsze. Więc albo się uda go wykorzystać, albo się nie uda. Zobaczymy.